Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Wormsach, yy, mamy nowy rok, więc trzeba zacząć na pełnej pompie. Jest ze mną Grzegorz, ten co wczoraj wbił sto tysięcy.
Tak, i możecie wbić mi dwieście. Dzień dobry.
Tak, i możecie mu pogratulować w komentarzu i zostawić łapkę w górę.
A nikt nie pogratuluje.
Yy, tak, dokładnie.
Gratulowaliśmy tobie wczoraj całą noc.
Jest ze mną również też Woter
Dzień dobry.
i, i kolega Trampek. Chociaż ten...
Dzień dobry.
Z tym, że jest moim kolegą się sprzeczał, ale niech będzie.
<laughs> Moim na pewno już nie.
A, a teraz kolega Woter y, robi wielkie boom.
Tak? Te...
Komu?
Ciastkowi.
A, dobra Woter, czyli jednak... Yy, nie polecam tego użytkownika.
<laughs> Ciastko.
Ciastek, może się jednak dogadamy.
Ciastko jak poleciał.
Ciastek, może się jednak dogadamy.
O Jezus.
Dobra, dobra.
Trampek, ale ty tam masz zgony, nie?
Weź tego Wotera uderz, co on se pozwala.
Nie coś mówię, ale mam fajną...
O luju.
Yy...
Ciastko tego po prawo, patrz.
Ciastek, nie, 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 on ci uderzył.
Nie, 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 nie.
Weź go zajeb.
Ja wiem już, co muszę zrobić.
Przepraszam.
Mam tutaj dwóch fajnie ustawionych śmieci twoich.
O Jezu.
<laughs>
Jaki mam kolor?
Mo mocne, mocne słowa jak na ciastka.
Jaki mam kolor?
Tak, bardzo.
Ktoś wie?
Żółty.
Yy, żółty.
Dziękuję bardzo.
Tak.
Dobra, ciastko, zobaczymy.
Woter.
Tak, Grzesiu, rozumiem.
<clears throat>
Ładnie, pięknie. Wypadnie, czy nie?
Prosto w ogień.
<laughs>
O Jezu, jeszcze mina.
Pięknie.
Ale tam jest
Dobra, ciastko, dobra.
A Woter, jaki masz kolor?
Zgromadzenie Narodowe.
Niebieski.
Okej.
I jeszcze mam na ryj jebnie. Tutaj.
No i się pobiją teraz tam.
Woter, czyżbyś kumplu spadł na ostatnią pozycję?
<laughs>
Dobra, zobaczymy.
O Jezu, Grzesiu!
Grzesiu, patrz, po prawo masz trampka, nie?
Wiem, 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 spokojnie, widzę wszystko, tych dwóch czerwonych.
No spoko, tam jest beczka, nie spadnę.
Ale nie! Bierzesz jetpacka wodnego i stawiasz świeczkę.
Ale nie spadnę, kminisz, bo tam jest y, beczka. I jak mi nawet strąci, to jednego mi wyrzuci z powrotem, więc najwyżej jeden mi zginie.
Jak mam
Nie, dwóch ci zginie.
Więc Grzesiu, ja, nie, możesz to robić, ja...
wybrać? Co mam teraz zrobić? Dobra, dobra, ja to i tak zrobię, bo wkurwiłeś mnie.
I teraz... Teraz bierzesz shift,
Nie no, ja, ja zezwalam, bo...
No.
bierzesz świeczkę i enter i lecisz do góry.
Świeczkę i enter.
O nie, kliknąłem spację. O nie, dobra, nieważne.
O ja pierdolę.
Ale jestem debil.
Mm, nie tyle co debil, co nieumiejętny gracz Wormsów.
Eee, nie chcę nic mówić.
Ja nagrywam, znowu powiedz coś do mikrofonu, no. Podbij wyświetlenia.
Kto co?
To mam.
A mamusia do pok, tak, nie będę nic powiedział.
A ma, twoja mama? A, to niech powie.
Nie chcę teraz mówić już.
Słabiutko. Bym ją pozdrowił.
Szkoda.
Pozdrawiam, Grzesiu, twoją mamę bardzo serdecznie.
Masz pozdrowienia Patryka.
Nie obchodzi jej to. <laughs>
To mi przykro jest, troszkę mi zignorowała.
Troszeczkę tak. A co się stało na ekranie, bo nie widziałem.
I teraz poczułem się odrzucony.
Nic się nie stało, Grzesiu.
A, zabił mi dwóch.
Nie, ja nie zabiłem ci dwóch.
Potter, spokojnie.
Nie no, Grzesiu, to się wyklepie, tak?
Żaden problem.
Grzesiu, użyję ci jako wyskoczni, dobrze?
Say what?
Ty what?
A to już poszły takie pierwsze sprzedania, nie Grzesiu?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sprzedania. Myślę, że tutaj, Grzesiu, jednak lepiej by było.
Grzesiu, mogę w ciebie przypierdolić?
E, jako, że wygrywam, z przyjemnością.
Tak, dobra, dziękuję.
Ale masz zabić, wiadomo, nie?
Za pozwolenie.
Naszego wroga naczelnego.
No.
Po prawej stronie, no.
Myślałem, że sam siebie będzie bił.
Nie, <laughs> nie.
Podejdź do krawędzi, bo się boję o tą
<laughs>
Ja, ja nie wiem, czy trafię, ale dobra.
krawędź. No. Ale w subskrypcji widzę nawet. Uuu.
Uuu.
A, dostał.
A to tak jak w, w łóżku u ciebie. No okej.
A, za trzydzieści pięć.
Uuu.
Hmm. Czyżby był ruch teraz Patryka Ciastka Kantówki?
Kantówki, ja pierdolę.
Kantówka.
Jest, jest Patryk Ciastka Kantówka, tylko co on wymyśli teraz? On się pełza wolno, ty. Hmm.
Ej, tu jest mój like, weź. Przemyśl to.
Hmm, co to jest?
Weź go zlajkuj.
Napad. Nie wiem, co to jest. Coś zebrałem, ale nie wiem, co to jest.
Mózg pewnie. Weź
No,
Ej, ej!
shift.
to twojej starej wyślę, bo jej się przyda.
Ej, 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 ten nalot, ten fajny, te cztery bomby co lecą. Na prawo, halo.
Nie mam.
Ale nie, nie ma tego.
trzydzieści sześć ma. Nie, no jak to?
Grzesiu, udam, że tego nie słyszałem.
Zrób coś. To nie mnie.
O nie, no ten grubas nic nie robi, no.
Ciastko to on jest gruby.
Jestem ja. Jelo.
No, ciastko. Podziwiam cię za ten wyczyn.
Ej, zrób coś szybko, masz piętnaście sekund.
Dziękuję.
Nie trafisz, nie trafisz!
No i lipa.
Ja pierdolę.
Zeskocz, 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 zeskocz!
Co on robi?
No nie! No nie!
Jaki to jest... Jezus Maria, człowiek.
Ja, ty jesteś rak, nie?
Kurwa, ten grubas nawet na jetpacku nie umie się unieść do góry.
<laughs>
Grzesiu, czemu to jajko tykasz?
Grzesiu... Yy... O Jezus. Enter i odlatuje.
Grzesiu, masz dla mnie jakąś propozycję? Taką matrymonialną?
Matrymonial.
Woter łap jajko.
I gra się zacięła?
<laughs>
No. Jeszcze nie usiadł! Ja.
No to ciastka chyba pożegnamy.
Nie. Nie no, ciastko chyba basepolem dostanie, co?
<laughs> No to prawilny baseball ulicy. Cześć
See you
Gwiazd.
i, wypie- Cześć i wypierdalaj.
later.
<laughs>
<laughs> Się zakręcił w powietrzu.
Jak licznik od wody, nie?
Dobra, dobra.
Tak, tak.
Standardowy tekst.
Dobra.
O nie, to Janusz się wbił na
Teraz
Januszejro.
pierwszą lokatę, tak nie może być.
mistrz.
Jak to nie może być? No, Woter, wiesz co mam zrobić, nie?
No wiem.
Woter, masz tak...
Wiem, wiem.
Teraz jak oni się zgadują przeciwko tobie.
To? Nieprawda.
Nieprawda?
<laughs> Jeszcze jajko ci zablokuję zaraz.
Nie zablokowało.
No, Woter. Let's do this.
Nie wskoczysz tutaj, bo jesteś za gruby.
Ej, ale szybko, bo obiad na mnie czeka.
Grzesiu, nie chwal się, że ci mama gotuje.
A czemu?
Nie wiem.
Dobra.
No kurwa, kładź to! Ja, serio.
Chyba coś nie tak jest.
Za czterdzieści jeden, ładnie.
Dobra, dobra. Usiadł.
Do grobu. Dobra, to, to teraz y, ciastko tego za trzydzieści sześć, bo on ci zbił.
Do twojego domu?
I, i Grzesiu tego za dziewięćdziesiąt cztery.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Ja nie powiem, kto stoi w kupce tam takich trzech. Żółty, zielony i niebieski.
Ale tam jest też mój.
Więc...
No właśnie, no, przykro mi.
Mm.
No ciasko, przemyśl.
Cia na, naprowadzająca ciastko, naprowadzająca.
Woter, wot... Ej, Woter na dole, zobacz. Dwóch na dole, zobacz. dziewięć i czterdzieści jeden, no idealny cel.
Ciastko naprowadzająca.
Ej, zmut... No, też bym tak zrobił.
Mm.
A już.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja cię nie będę przekonywał, ty jesteś youtuber, masz dużo subów, dużo więcej ode mnie na pewno. Zrobisz wszystko
Co ty, gdzie ty
Nie, ciastko nie.
prawidłowo.
mierzysz? Co ty robisz?
Ciastko nie, ciastko nie.
O, no.
No.
Tak jest.
I widzisz, kurwa, prawilny z ciebie gość.
Jak nie trafię.
Bardziej źle, źle.
No nie! Co to miało być?
Co za idiota!
Co to miało być?
Ty kurwa lachu.
Panzerfaust?
Nie, ta mapa jest zbugowana, nie?
<laughs> To, to jak nie ty, to Grzesiu, tak?
O, Grzesiu gruby. Bo jak nie my, to kto?
Grzesiu, naprowadzająca.
To jest bardzo... Tak? Serio? Na pewno?
No.
Dobra. To jest to? Nie.
Nie.
Nie. Takie białe.
To jest to? To?
No.
To niżej, no.
Żenada.
I w lewo wystrzel.
No co Bałycz?
W lewo wystrzel, bo w prawo, no.
Prawo, to jest prawo.
<laughs> No nawet kierunków nie rozróżnia, ty się z nim paktujesz.
No. A na wsi... A na wsi inaczej. Odwrotnie.
<laughs> Ale pierdalnie.
No, siad.
Lał za pięćdziesiąt trzy.
Elo, miło było, proszę państwa.
No tak, nawet bym powiedział, że to był strzał taki dwa na dziesięć.
<clears throat> No i po co było mnie bić w poprzednim odcinku, tak, no. I po co to było tobie? <laughs> Ale mi się dostanie na razie będzie.
Tak, będzie się kopał pewnie.
What? No będę się kopał.
No to dojadę do niego. Pojadę tam do niego i...
Ja też pojadę tym, tym dziewięciozłotowym H P.
Bo ja nie mam jak wylecieć już nawet, więc wiesz.
To masz przecież ten, naprowadzający.
Tak, i będę się w samonaprowadzający bawił.
No chodź do mnie, chodź do mnie.
Mam jedno, ma. Ja mam tryb obserwatora.
Dobra. No bo teraz ruch.
No to dobra, tak, jak to się mówi, cześć i czapka. Ofensywny refling, chuj, że nie mam.
Ty się, Woter, lepiej zastanów.
Tak myślę.
Czemu?
Uuu, my friend, bardzo dobra decyzja według mnie.
Jak ci te kudły obecne na imię, jak cię zobaczę, nie?
<laughs> Ale to będzie perfidne.
Ale to, to, to będzie perfidna rzecz. Jaką mógł zrobić.
Perfidny to jest jego, perfidny to jest jego ryj.
Ej, ale nie obrażaj.
No bo się nie słuchasz, młody.
Odsuń się bardziej. O, właśnie, właśnie. <laughs>
Rady, rady kumpla Grzegorza.
A, oczywiście. Nie!
O kurwa, zjebałem.
No, wiedziałem.
<laughs> Co za łeb.
Jest, jeszcze Rock.
Żryj roka. Albo nie.
O nie.
Jest, Ro Rock, I love you.
<laughs>
Potter, pomysł dobry, ale wykonałem taka lipka.
No bo dziura była mała.
Ciastek, zostaw mi ruch, na, żeby zabił jednego robaka Wotera. Mnie nie będzie, później skoczę do wody.
Nie, ciastko. Nie, ja, ja bym mu nie wierzył, tak.
Zabiję tylko tego na dole i potem skoczę do wody.
e, ja wiem, co ja w tym momencie zrobię.
Ja coś się domyślam, ale nie radzę ci tego. A.
No.
Wiedziałem.
No nie no! Nie mogę trafić. No dobra, jednak trafiłem.
O Jezus, baseball ulicy,
Ojej.
Jakieś, jakieś ostatnie słowo, Grzesiu?
kurwa.
Dobra, ja mam baseballa i zaś też trzasnę za siedemdziesiąt tego na górze. Także dobra.
No nie! Jak?
Nie trafił, idiota!
Jak?
Dziękuję państwu. Będzie teraz miła zabawa,
Nie, sub, nie trafiłem subskrypcji.
którą dajcie, którą możecie mi dać teraz. No, ja się nie będę bawił.
Do tego za siedemdziesiąt. Ale wyleć tym sześćdziesiąt pięć.
Zaraz skończę, skończę to pójdę. Mama znowu jest w pokoju.
Pozdrawiamy.
Bardzo serdecznie.
Grzesiu, zamiast mnie zabijać, to powinieneś dać mi lajka, a nie ten.
Dobra, nie, pluję ci teraz, prosto w ryj.
Tak?
Baseballem.
Ale ciastko pierdalnie.
A ci trzasnę teraz. I co chcesz?
Patrz.
I po co ci to było? Ja się pytam.
Leć, siadam, leć!
I ciasko, i co?
Nie, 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 Grzesiu, nie rób tego.
Run, Forest! Run!
Wiesz, że ja cię szanuję.
A ty chcia... a chciałeś mnie zaatakować.
Nie, to tak tylko chciałem ci pomachać, wiesz?
Tak? Ja ci też machnę.
Tak.
Ale pierdol...
Tylko że mocniej.
O nie, nie.
Widzenia.
<laughs> Poleciał.
No.
Przykro mi teraz.
Też przykro było.
Kurwa, jakbym mógł, to bym w ciastka uderzył, ale nie mam jak. Chyba że są naloty. Ale to Grzesia uszkodzę.
Tam.
A tu nie ma nalotów.
No to co tam? Nie, nie.
To teraz trzaśnie pewnie teraz.
No Wotera, bo...
No, trzaśnij, trzaśnij mnie. Ja trzasnę ciastka.
<laughs>
I potem się, i potem się
Już myślałem, że...
Frajerzy.
zobaczysz.
Też tak myślę, Woter.
A, a jakbym to nawet przeżył, to i tak już zginiesz. Ale nie przeżyję.
Nie, nie ma opcji, żebyś to przeżył.
Za sześćdziesiąt dziewięć. Ale tam dziurę ci zrobiłem. U Jezus. Dobra, no to...
Janusz trochę jest niebezpieczny, ma trzy...
On ma wygrać ten odcinek.
Nie podlizuj się już tak. <laughs>
<laughs>
Ale to...
Ej, patrz, on się podlizuje, chyba chce ten kanał w opisie jednak u ciebie.
Ej, czas, Woter, poświęć mojego za sześćdziesiąt pięć i trzaśnij ciaska tam.
Co? Tak? Dobra, no to patrz.
Bo mnie zdenerwował, zdenerwował mnie za bardzo.
On cyryf!
A tak z powietrza. Plecak odrzutowy.
No ciasko, no co? Mam kolejny ruch, tak?
To... Ciastko... Cześć i czapka, tak?
Dać ci czapkę, miło było.
Woter, ja bym na twoim miejscu... O kurwa.
Nie, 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 tak to się nie bawimy.
Wyżej, wyżej!
Co ty to zrobiłeś?
Kretyn.
Wyżej!
Jezu, weź, o nie, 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 no.
Ale to nie chcę lecieć wyżej. Co?
Kim...
Jeszcze w siebie uderzą, co za jełop ty.
O ja
Z
Nie no, bo ty
pierdolę.
kim my nagrywamy?
jesteś jednak kretynem. I za to, za to musisz zakończyć ten odcinek.
I za to, i za to, no.
To powinno pójść na czołówkę, nie?
Tak.
Ja pierdolę.
Weź już zostaw, weź Wotera jemni, bo ty też bym mu jebnął za to. Weź, zrób to.
No i to zrobię, żebyś wiedział.
Dobra.
Daj tą minę, no.
Wiesz co ja zrobię w tym momencie? Mm.
Nie, ta gra jest pojebana, nie gra.
O nie! Gdzie ona pobiegła?
Ciastko, ty idioto.
Jezus, kolejny.
Ona się odbije, ona się odbije, ona się odbije, spokojnie. Spacja.
Brawo, idioto, brawo.
<laughs> I zaraziłem nas jakimś...
Nie. Kim ja tu gram?
Zaraziłem nas ebolą.
Grzesiu, Grzesiu, Grzesiu. Pierdolnij go z, z baseballa.
Ej, zaraziłem się chyba ebolą.
Dobra.
Wejdź, wejdź na mnie i mu z baseballa.
Musisz podskoczyć chyba.
Nie odzywajcie się.
Nie, zabij go, zabij go, Grzesiu.
Nie, no Grzesiu.
Tak, zabij go.
No ty kurwo.
Mój tak jest zarazo- zarażony jakimś syfilisem.
Cześć.
<laughs> Ty też, kurde.
Woter się pożegnał.
Pa.
Dobra, dobra.
Nie, Wotel, no nie, zepsułeś tak ważną akcję. Nie, to musiała być kara.
<laughs>
<laughs> A, a ten tam stoi, ja wkuję, no.
No i ja jeszcze, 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 jeszcze nie mam tych nalotów.
Ty tam weź wyjść linami, skocz do wody.
Nie, jest.
O Jezus. Ale to nic mu nie zrobi.
No, miło było.
Za trzydzieści pięć idealnie.
trzydzieści pięć.
No to ciastko, cześć i czapka.
Weź, jak chodź tam na dół.
Śmiecie.
Ja, weź tego średniaka za dziewięćdziesiąt pięć i zleć do mnie i mi rozpierdylaj.
No i co ciastko, no i co?
Najlepsze pakty zawsze górą.
Jelo, teraz będzie problem. Uwaga.
Zobaczymy, co zrobi Grzegorz.
Brawo.
Ja mam się jeszcze bronić?
U, tam czuję hardkorowa jakaś pójdzie buła.
Ja nie wiem, czy ja mam się bronić.
O, ja mam staruszkę.
Kurde! Ja bym aleluję mu rzucił, ale jest dopiero za runda.
O, dzięki za info.
<laughs>
Ale za moją rundę, bo ja byłem przed tobą w kolejce.
Rzucaj to szybciej, obiad czeka.
Ale Grzesiu, nie krzycz.
Rzuciłem.
Ale dobrze.
To niech ci mama przyniesie obiad pod komputer i wtedy ja powiem jej, że jest dobrą mamusią.
Nie.
Masz alelujkę?
Mam.
Nie ma.
No to tak, tak w dziurkę.
O, ale to będzie perfidne.
Tak w dziurkę.
Tylko weź tam wyżej trochę wejdź.
Ja tam jak dolecę do niego?
Wyżej
Nie musisz
Albo
wejdź trochę.
dolatywać, wystarczy rzucisz.
traf, traf.
Aha. Jak ja mam to zrobić? Jak ja nigdy tego w życiu nie wrzucałem, oprócz Worms Ar- Armageddon dziesięć lat temu.
Do góry.
Nie ma... Aha, ja mam jetpacki tylko.
I jak ja mam to zrobić? Tak?
No,
Z całej
W dziurkę.
no, tak przejść.
pizdy?
Aby tylko weszło.
Nie, dobra, nie!
<laughs> Ja pierdolę.
Weź bały czy zabij.
Ale będzie jeb. Aleluja.
U, dobra.
A co za to będę miał, jak się zabiję?
Aż po uszach mi zajebało.
Grzesiu?
Nie wiem, no, fame.
Jaki fame?
Fame dojebany.
Konkretnie. Konkretnie, panie Grzesiu.
Zabijesz lajka?
To ja ci dam dislike'a.
<laughs>
<laughs> Ale ja serio, jak, jak dobrze coś zaoferujesz, to mogę skoczyć.
Dobra, rób se co chcesz, nic nie będę oferował.
Kretyn!
No i co?
Nie.
Lata.
Grzesiu, teraz zmień Wormsa i G G.
Ja nie no.
Podobno obiad czekał.
No czekaj, właśnie cię rozwalam i idę na obiad.
No to... To poczekaj jeszcze trzydzieści sekund.
Co? I co, będziesz pyskował jeszcze?
No, ja chciałem tylko ładnie wszystko załatwić, a
Wyżej, wyżej troszkę, Grzesiu.
Żegnam cię, żegnam.
ty jak zawsze same problemy robisz.
Pa, pa. Macham ci, macham ci do monitora.
Same problemy Grzesiu robi.
Żegnam.
Będziesz chciał gdzieś podjechać.
Jak w familiadzie. <laughs>
Tak, dokładnie. Ty, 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 ty.
Ty, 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 ty.
Dokładnie.
To tyle.
Dobra, to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej Wormsów, zostawcie łapkę w górę. I do następnego odcinka. Siemano, cześć.
Yo.
Siema.
Yo.